Cześć, witajcie, witajcie w kolejnej serii, w pierwszym odcinku kolejnej serii. Tym razem będziemy grać solo, na single player oczywiście. Mam wbudowane, znaczy może tak, wmontowane shadery i w ogóle, także myślę, że będzie ciekawie i zaczynamy od stworzenia świata. No, tutaj stworzyliśmy sobie jakiś tam świat, survival oczywiście. Tutaj nic nie zmieniamy, chyba że... Nie, tutaj nic nie zmieniamy. Dobra, to lecimy. No, ogólnie bardzo mi się podobają shadery. O kurde, no jak widzicie, lekko laguje, ale to wszystko przez wczytywanie się świata. Ale tak to jestem pod wrażeniem tej modyfikacji. No sami spójrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. To w ogóle odbicia, woda. No patrzcie, czy to nie jest piękne? Jest cudowne, moim zdaniem przynajmniej. Dobra, zaczynamy. Zbierzmy sobie tutaj trochę. Teraz mam 20 FPS-ów. Bez nagrywania mam 60, czyli jest nawet, nawet spoko. Ale jak widzicie, wszystko ładnie, płynnie działa. O, nie będziemy się patrzeć w słońce, bo strasznie razi w oczy. Ojej, no jaki jest pomysł na tą serię? No to coś będzie typu a la solo, huśka, coś takiego, czyli wgrywam różne modyfikacje, gram sobie samemu. Trochę takie odbicie od serwera i w ogóle, żeby się wyluzować. Już przecież są wakacje, także no... Miałem pomysł na tą serię rano, tak pomyślałem sobie, kurde, no fajnie by było tak zagrać sobie na shaderach i może to nakręcić. Także no, jak widzicie, pojawia się odcinek z shaderami. Pierwsza takie coś u mnie na kanale. I tak, i shadery. Shadery to jest bardzo wymagająca modyfikacja. Wymagająca naprawdę, naprawdę dobrego komputera. Jak wiecie, no ja tam komputer mam nawet, nawet dobry, no nawet, no prawie 4000 kosztował, także naprawdę, no nieźle poszło na to kasy, ale no i tak nie jest taki drogi i myślałem, że będzie droższy i w ogóle. Jak widzicie, mamy cień swój własny. Co prawda oczywiście jest klockowaty, ale jest. Kurde, dżungla, ja w dżungli nie chcę się osiedlać. Dobra, przejdziemy sobie przez nią.
Nic nie widzę, dobra. Trzeba będzie jakieś jedzonko znaleźć. Ale to już potem. 18 FPS-ów, ale no jakoś tak nie widzę nic, żeby jakoś źle to wyglądało. O, już się zaczyna noc chyba robić powoli. O, mamy jakąś dziurę. Spoko. Już mamy dziurkę. Zobaczcie na tą wodę. Piękna ta woda jest. Oh, I love it. Oczywiście, patrzcie, jak macie tutaj, dochodzą, jak wam dochodzą shadery, macie tutaj w opcjach shaders. I ja tutaj mam grany oczywiście Shaders Pack, który dodaje mi multum tych shaderów różnych. Jak widzicie, mogę o coś takiego na przykład. O, i jakoś inaczej to już chyba wygląda, co nie? Jakaś taka czarna woda. Czarna woda huśka. Dobra, ale przemienimy sobie na ten, na którym graliśmy. I zobaczcie, tutaj oczywiście mogę sobie zmienić na normalne, czyli bez shaderów. To wtedy od razu mam więcej FPS-ów i w ogóle jest normalny świat. No, więc no, tutaj macie dużo do wyboru. Także no, czekajcie. No nawet, no to ja naprawdę polecam te shadery. Jak widzieliście, te shadery nazywają się Chocapic 13 V3 Ultra Shaders Pack.zip. Także naprawdę są spoko, zobaczcie na to wszystko w ogóle, jak to wszystko pięknie wygląda. Kurczaki, kurczaki, chodź, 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 chodź. Będzie jedzonko. O, w ogóle, no zarąbiście to wszystko wygląda, mi się to tak podoba, jestem tak najarany tym, że szok. O, jakąś fajną polanę mamy. No, chodź tu. O, no, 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 chodź tu. No. Dobra. Coś tam drewna mamy, czyli już sobie powoli zaczniemy podstawowe narzędzia robić. W ogóle patrzcie na to niszczenie. Jakoś też inaczej to wygląda. O, gdzie słyszę zombie. O, lekkie lagi. Dobra, już powróciły FPS-y. Chodź, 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 chodź. Patrzcie na ten dźwięk. No teraz już nie, ale w ogóle zobaczcie. Faluje. Niemożliwe. Masakra, mi się to tak wszystko podoba. Jeszcze, no tyle razy to już mówiłem, ale to ja pitole, to po prostu szok dla mnie. Zarąbiście, że ktoś to tak wymyślił. No niestety właśnie jedynym minusem w sumie... Czemu to jest tak? Jedynym minusem to jest to, że trzeba mieć naprawdę sprawny komputer, naprawdę wytrzymałą kartę graficzną.
Bo słyszałem, że przy shaderach lubią się karty palić. No kurwa, chodź tu. No kurczaka, no. Dawaj, chodź tu. Kurczaka, chodź, chodź, chodź. Kurczaku, chodź, no. Chodź, kurczaku. Teraz ty. No chodź, bo do rosołu jesteś mi potrzebny, kurde. No co za szmaciarz. Dobra. Jeszcze tutaj jest szarełko. Nawet mi się fajnie gra. Powiem szczerze, że się fajnie nawet gra na tych shaderach. Zarąbiście. Nawet tak ścin za bardzo nie ma. Stałe klatki. 30 FPS-ów, także no nie jest ładnie nawet. Potem mamy ten. W ogóle zobaczcie, jak to wygląda. Pięknie to wszystko wygląda. Dobra. Tutaj mamy jakieś lekkie wzgórze. W ogóle te owce, nie no, szok. <laughs> O! Dobra, mamy dziurkę. Dziurga. Fok, nic nie widać. No dobra, to zostawimy sobie na następny odcinek. Gdzie jesteś, zombia? Zombie. Dobra. To się wkopiemy gdzieś tutaj. Patrzcie, patrzcie o tutaj, no nie mogę wam tego pokazać, ale... Widzicie, jak ruszam tak... Widzicie? Jest cień, lol. Dobra. Wiem, że ciemno, ale no nic nie poradzę. Ja też dużo nie widzę. Dobra, zrobimy tak. Tak, zrobimy sobie podstawowe oczywiście narzędzia. Nie guzik, tylko narzędzia, kur. No jednak trochę to laguje, no. Muszę przyznać, że jednak te shadery naprawdę zabierają nieźle tej pamięci całej w ogóle. Procesor też nieźle osłabiają. O, węgiel mamy ekstra. No to już ciemno nie będzie. No ale cóż, trzeba się poświęcić czasami dla piękności, nie? A jak jest z dziewczynami? Nie pójdziesz, nie wiem, na piwo czy na coś, nie idziesz na wagary, no bo twoja dziewczyna siedzi w szkole i co? Zostawisz ją tak? No właśnie. No więc co? <laughs> Dobra, mamy światełko. Patrzcie w ogóle na to światło, jaka to jest radość dla mnie, jak ja to widzę w ogóle. Nie, no, pięknie to wygląda.
Jeśli chcecie, żebym, nie wiem, zrobił poradnik, jak zainstalować shadery, oczywiście zrobię to. To wszystko dla was robię, to wszystkie filmiki i w ogóle się staram jak najlepiej zrobić każdy materiał, żeby wam się milej to oglądało i ja, że miał uśmiech na twarzy, że po prostu się to komuś podoba. I to największą radość mi to sprawia. No na przykład, nie no, zapytajcie na się, jak ja się na przykład przejmuję, jak o Jezu, mam dwie łapki w dół pod filmem. To ja się naprawdę wtedy tak trochę przejmuję, że coś mi nie wyszło, że po prostu no dać sobie spokój chyba. Tak myślę, żeby dać sobie spokój. Ale no jednak Holender i reszta ekipy namawiają mnie cały czas, żebym jednak nie rezygnował. No i w sumie chyba nie zrezygnuję. Jestem już przekonany tak, że tak mnie przekonali do tego nagrywania, że naprawdę wciągnąłem się w to bardzo. No i myślę, że <clears throat> fajnie by było, jakbyście też mnie rozgłaszali gdzieś, bo myślę, że robię ciekawe filmiki. Różne serie mam. Jest wszystko. PvP, jest SG, jest zwykła gra na multiplayer, będzie teraz na single player, więc naprawdę no harmonogram mam zajęty na cały tydzień praktycznie. To jeszcze węgiel. Dobra. Zombie zginęło. Dobra. Co jeszcze? Dobra, nakopaliśmy trochę cobblestone'a. Weźmiemy sobie teraz, zrobimy podstawowe narzędzia znowu, czyli mieczyk. Tutaj oczywiście jest update! Woo! No. Update musi być. No i kilof oczywiście. Dobra, kopiemy sobie. Zaraz będę chciał poszukać jakiejś jaskini, może poznajdujemy tam żelazo i w ogóle. Najpierw zrobimy sobie oczywiście piecyk. Dobra, mamy piecyk. Dobra, jedną wystarczy. Bo już tutaj widzę, głodu nie mam. Dobra, zejdziemy sobie trochę niżej. To 65 poziom, no czyli naprawdę... Właśnie, jakbyście chcieli seeda. Proszę, to jest seed. Seed jest... Wow, jaki seed dziwny. Dobra, nieważne. Chyba teraz takie są, bo kiedyś to było F3 i gdzieś o w tym miejscu, gdzieś o tutaj był seed. To ja pamiętam jeszcze. Ja w ogóle od wersji 1.2 chyba zacząłem grać, czyli nawet wcześniej. Dobra.
Tak. O Boże. Dobra, kopiemy sobie dalej. Co do serii z multiplayer, teraz na razie nie będzie, ponieważ skupiam się głównie na serwerze, gdzie jest whitelista. Niestety nie mogę na razie z tego serwera nagrywać, gdyż no jest wojna. To jest coś takiego ala kwadratowa masakra, czyli mamy dwa zamki i się napierdalamy ostro. No także no żelazo mamy już, spoko. No także no niestety nie będę z tego mógł nagrywać, przynajmniej dopóki oni na nas nie zaatakują, nie będą mieli kordów i w ogóle, bo po prostu nie chcę kordów pokazywać ani tam naszej bazy, bo mamy naprawdę niezłe zabezpieczenia, jednak nie będą już takie niezłe, gdy się o nich dowiedzą, także no niestety nie będę mógł dla was z tego nagrywać. Ale myślę, że się to odbije na serii SG, myślę, że PvP, tam mam też wyzwanie od Irvinga. No, także będziemy się bić za niedługo. Oby z sukcesem dla mnie. Ale oczywiście... O kurde, głód mnie bije. Ale także oczywiście myślę, że Irving jak mnie wyzwał, to też jest dobrym PvP-arzem. No niech będzie PvP-arzem. Z dobrym PvP-arzem, no i będzie ze mną PvP-arował. <laughs> Moje słownictwo. Dobra, zjemy sobie coś od razu. Teraz chyba do połowy, nie? Schodzi. Zaraz zobaczymy, bo nie jestem pewien, bo... Tak, do połowy? Zaraz zobaczymy. <clears throat> Chyba do połowy, z tego co pamiętam. Tak, do połowy. Nie. Dobra, to ja nie chcę dalej patrzeć. Dobra. Schodzimy sobie na dół i dalej kopiemy. Ja już, kurde, z przyzwyczajenia tab wciskam, żeby zobaczyć, który na serwerze. Jaki żal, lol. Lole, żal, unsub. Nie no, nie, unsub nie, ale... Ostatnio straciłem dwóch widzów, to tak się przejąłem, miałem 22 subskrypcje. Wchodzę 7 rano, już mam 20. Ja myślę, no nie wiem dlaczego, od razu, kurde... Od razu jakby, nie wiem, dostał szok po prostu, nie? To jest dla mnie naprawdę duży szok, jak stracę tam, widzę nawet jednego, czy tam dwóch. Bo to jednak widzowie są na razie dla mnie wszystkim, to dzięki wam, dzięki tam moim kolegom, chce mi się nagrywać tak naprawdę, nie? Jak widzę, że tam piszecie w komentarzach, że to jest ciekawe.
No to naprawdę chce mi się to nagrywać, no i myślę, że fajnie jest tak dostać pozytywną opinię na temat mojej pracy, do której wkładam dużo naprawdę serca i myślę, że nie są to jakieś sztywne filmiki. A to jest chyba najważniejsze, żeby nie były takie, no, cześć i ja się bardzo stresuję. Nie, no tak nie ma, nie. Tak nie powinno być i myślę, że tak u mnie nie ma. Kurde. Dobra, chyba będzie cięcie, bo... Dobra, będzie cięcie, bo nie chcę, żebyście oglądali, jak ja wchodzę sobie po schodach. Dobra, to zaraz się widzimy. Dobra, jestem już na górze. Słyszę tutaj szkielety i w ogóle, więc na razie nie będziemy wychodzić. Zjemy sobie. Najpierw, dobra. Tutaj sobie przepalimy już żelazo od razu. Dobra, tak patrzę, ile to by było tego nagrania. Tak myślę, że 10 minut. Więc za jakieś kolejne 10 minut będziemy kończyć. W tym czasie może posprawdzamy sobie, jakie tutaj są jeszcze shadery. Popatrzymy przynajmniej. O, Max jest shaders. Shader. What the fuck? Dobra, coś się stało. Także to by było na tyle, ja to będę spróbował naprawić. No i jak widzicie, nie wiem, co to się stało. Ale dobra, wiecie co? Wyłączę Minecrafta i zaraz się widzimy ponownie. Dobra, jesteśmy ponownie. Naprawiłem już ten błąd. Tak, po prostu musiałem włączyć i włączyć Minecrafta. Nie wiem, co się stało, jakieś dziwne bugi się pojawiały. Dobra, na razie nie będziemy wychodzić, bo jak słyszycie, szkielety chodzą i nas zastrzelą zaraz. Tutaj żelazo nam się ładnie przepala. No, ten pierwszy odcinek naprawdę będzie taki nudny i w ogóle, ale to wiecie jak to jest. Nie muszę się chyba tłumaczyć, że pierwsze odcinki na pewno takie będą, więc to będzie bardziej spędzanie czasu nad kopaniem surowców, zbieraniem drewna i takie tam duperele. Także no, ja bym się z wami żegnał powoli, misiaczki i w ogóle. Misiaczki, ja pierdolę, jaki debil. Będę się z wami żegnał, moi widzowie kochani. Zostawcie łapkę w dół dla nowej serii, tak, dla uczczenia nowej serii. No, zostawcie komentarze, ocencie ten filmik, napiszcie, czy wam się podoba, czy mają być shadery, czy nie, czy jakie mam wgrać shadery, czy te shadery wam się podobają, więc naprawdę macie tematów do wyboru sporo.
Także no, ja was zostawiam. Piszcie w komentarzach, oceniajcie, lajkujcie, subskrybujcie. No i to by było na tyle. Siema narapa, cześć, jak to mówi NoLive. No i do zobaczenia w następnym materiale, który pojawi się, mam nadzieję, już za niedługo. Myślę, że to będzie PvP, no lub SG. Także siema narapa, cześć, no i do zobaczonka.